Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.
Choć sezon już dobiegł końca, część siatkarek wciąż uczestniczy w zajęciach. To tak zwany okres roztrenowania. Większość zawodniczek jednak już opuściła przynajmniej na chwilę stolicę Dolnego Śląska.
Ten okres przejściowy, który tak nazywamy profesjonalnie, czyli okresem roztrenowania, jest dla nas bardzo indywidualny. Część zawodniczek, jak Agnieszka Kąkolewska, Dorota Medyńska już wyjechały na zgrupowanie reprezentacji Polski. Tak samo Maren Brinker, tak samo Frauke Dirickx też wyjechały na zgrupowania reprezentacji swoich krajów, więc ich już w klubie tutaj nie ma. Pozostałe zawodniczki negocjują jeszcze swoje kontrakty, więc do końca nie wiemy, jak będzie wyglądał ostatecznie skład zespołu na przyszły sezon. A te zawodniczki, które mają kontrakt, już w zasadzie trenują dalej z nami.
W tym gronie jest m.in. Monika Martałek. Zawodniczka ostatnie miesiące spędziła na rehabilitacji. Teraz jest już zdrowa i będzie się szykować do kolejnego sezonu w barwach Impelu. Rozgrywki 2013-2014 uważa za bardzo udane.
Ogromny sukces. Wydaje mi się, że gdyby ktokolwiek wcześniej powiedział nam przed sezonem, że będziemy walczyć na własnej hali o złoty medal, to każda z dziewczyn podpisałaby się tym jedną i drugą ręką. Zdarzyło się tak, że był tylko srebrny medal, ale uważam, że to jest naprawdę wielki sukces.
Składu Impelu na nowy sezon jeszcze nie znamy. Wiadomo już natomiast, że sztab szkoleniowy pozostanie bez zmian, choć na ocenę trenerów przyjdzie jeszcze pora. Tore Aleksandersen i Marek Solarewicz pozostaną w drużynie.
Będziemy na pewno sobie siadali z prezesami, dyskutowali na ten temat, co oni sądzą dokładnie o całym przebiegu sezonu. Ja myślę, że wszyscy są z jednej strony zadowoleni i wiem na pewno, że trener Aleksandersen zostaje we Wrocławiu na najbliższe 2 lata, więc jakby to w jeden sposób może świadczyć o tym, że ta praca została jego doceniona jak najbardziej i można to w ten sposób na to patrzeć.
Przed Impelem otwiera się nowa karta. Po raz pierwszy wrocławska drużyna zagra w Lidze Mistrzyń. Do Wrocławia zjadą więc najlepsze zespoły na kontynencie.
Liga Mistrzów będzie na pewno mocnym wyzwaniem, dużym wyzwaniem, natomiast to jest też ogromna możliwość na zdobywanie doświadczenia i nauki od tych innych zawodniczek, od innych zespołów. Dlatego ja osobiście jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, że mogę wziąć udział, albo mam nadzieję, że będę mogła wziąć udział w tych meczach. No i co mogę powiedzieć? Tylko trzeba czekać na rozpoczęcie rozgrywek.
Najnowsze informacje dotyczące Impelu na sportgame.com.pl i na oficjalnej stronie drużyny impelwrocław.pl.
W niedzielę przez matę w wielofunkcyjnej hali AWF przewinęli się zawodnicy różnego stopnia wtajemniczenia. Byli początkujący, ale też ci, którzy już lata poświęcili na doskonalenie swoich umiejętności.
Prezentujemy takie style jak brazylijskie jiu-jitsu w kimonach oraz MMA. MMA dzielimy na pierwszy krok, czyli te grupy początkujące, ograniczona formuła i już ci najbardziej zaawansowani to full contact.
Kibice, zawodnicy i organizatorzy byli bardzo zadowoleni z niedzielnej rywalizacji. Walki trwały od rana do późnego popołudnia. Wszystko udało się przeprowadzić perfekcyjnie. Dla Wrox Gym to nie ostatnia próba w tym roku. Jesienią znów zjedzie do Wrocławia wielu fighterów.
Już 30 listopada tego samego roku będą Mistrzostwa Polski Zachodniej, teraz mamy Puchar Polski Zachodniej. Spodziewamy się dwa razy większej liczby zawodników, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie.
Wrox Gym prężnie rozwija się jako organizator turniejów MMA i BJJ. To samo można powiedzieć o AWF-ie. Listopadowe mistrzostwa także odbędą się przy Paderewskiego. Współpraca między klubem a akademią jest bardzo dobra.
Zawody będą odbywane na hali wielofunkcyjnej tutaj na Stadionie Olimpijskim.
Wyniki Pucharu Polski Zachodniej w MMA i BJJ na www.alma.pl. Wrocławski Klub Koszykówki z mieszanymi odczuciami wrócił z Lublina. Pierwsze starcie wyjazdowe ze Startem wrocławianie wygrali 70-51. Dzień później doznali wysokiej porażki 60-88. Obie drużyny w obu meczach pokazały inne oblicza. Kto zaprezentuje się lepiej w piątym starciu? Po emocjonującym weekendzie w Lublinie rywalizacja ponownie przenosi się do Wrocławia. Na lepszą drużynę w wielkim finale czeka Polfarmex Kutno. Wrocławianie mają przed piątym meczem półfinałowym przewagę własnego parkietu, ale w tej serii na niewiele się to zdaje. Oba zespoły wygrywały po jednym meczu u siebie i jednym na wyjeździe. Jutro na pewno zadecyduje dyspozycja dnia i początek spotkania. Ta drużyna, która szybko uzyska przewagę, powinna ją utrzymać do końca. Przeciwnik bowiem znajdzie się pod presją wyniku. Ona działa najczęściej paraliżująco. Piąte starcie to czas najbardziej doświadczonych zawodników. We wrocławskiej ekipie sporo zależeć będzie od postawy braci Diduszko, od Rafała Niesobskiego i Karola Szpyrki. W starcie oczy kolegów mogą spoczywać na Wojciechu Szawarskim, Grzegorzu Mordzaku. Pewnie spotkanie nie będzie należeć do pięknych, na pewno jednak nikomu nie zabraknie zaangażowania. Będzie to prawdziwa koszykarska wojna, coś, co kibice kochają najbardziej. Fanów chyba nie trzeba zapraszać do hali AWF-u przy Paderewskiego. Ci, którzy kochają basket, wiedzą, że tego meczu odpuścić nie można. Początek rywalizacji w środę o godzinie 18.
Przedstawiciele Tygrysów liczą na udany start. Jak sami podkreślają, rola gospodarza zobowiązuje. Zaprezentuje się kolejne utalentowane pokolenie zawodników z gminy Kąty Wrocławskie.
To jest grupa młodzików, kadetów, więc te najmłodsze grupy, na których my jako Uczniowski Klub Sportowy Tygrysy opieramy swoją pracę trenerską. Na pewno będzie faworytem tutaj Kuba Gonczar i Jakub Kijanka. Na pewno jeszcze ostatniego słowa nie powiedział Hubert Melka, także te trzy osoby będą na pewno tutaj faworytami. Jest tych zawodników więcej oczywiście. Mamy Damiana Cisewskiego, mamy Kamila Florków, także zobaczymy, jak to się odbędzie na macie.
Zapaśnicy z Kątów Wrocławskich będą walczyć nie tylko o wygrane w sobotę, ale też o punkty do klasyfikacji generalnej. W tym najważniejszym zestawieniu sezonu też nie zawodzą.
W zeszłym roku zakończyliśmy rywalizację na drugim miejscu za Groszem z Żary, potentatem w tych grupach właśnie młodzieżowych w Polsce. Także jest to chluba. Natomiast zapraszam do Gniechowic. Można się naocznie przekonać, jak nasi chłopcy sobie radzą.
Młodzi zapaśnicy Tygrysów mają kogo podziwiać i od kogo brać przykład. Na ostatnich mistrzostwach kraju seniorów błysnął wychowanek Hieronima Kurysia. Dawid Klimek sięgnął po brązowy medal.
Jeżeli się pojawia taki talent jak Dawid Klimek, od razu przekazujemy go do wyższych, większych klubów. I tutaj karierę robi, w tej chwili jest zawodnikiem Wojskowego Klubu Sportowego Śląsk. Będzie etatowym żołnierzem zawodowym. I pierwszy start, i tutaj duma nas rozpiera i cieszymy się bardzo z tego sukcesu, bo pierwszy start seniorski, pierwszy nasz wychowanek już w seniorach zdobył medal Mistrzostw Polski.
Międzynarodowa Liga Zapaśnicza w Gniechowicach w sobotę od 11:15. Na kibiców czeka sporo atrakcji, oprócz walk też m.in. występy artystyczne.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.